Słuchajcie, zwykle nie robię tego na tym głównym kanale, ale Iron Cameraman się strasznie rozwinął i dla mnie już teraz jest lepszy w analizie niżeli na przykład Elite, więc sobie posłuchamy i myślę, że tutaj, jeżeli mamy posłuchę, jeżeli chodzi o animację i tak dalej, to myślę, że na tym kanale warto by było też sprawdzić tych naprawdę dobrych analizatorów, do których zaliczam Elitę i właśnie Iron Cameramana, więc będziemy sobie rozmawiać i dyskutować, krytykować te wszystkie rzeczy, co on tutaj powie. Będziemy o tym rozmawiać, nie?
Iron Cameraman here. Welcome to 2025.
No zobaczymy. Zostawcie lajka oczywiście też. U Ironka już jest lajek, więc...
Of course, I'd love for today's video to be a breakdown of season 25, but unfortunately, Mr. Boom hasn't finished it yet.
No nie ma. Słuchajcie, 3 styczeń, nie ma dalej z podsumowania sezonu. Za 10 dni chyba mija, będzie równe 2 miesiące, nie? Odkąd nie wyszło nic, nowego odcinka nie ma.
Based on past experience and the size of recent leaks, I estimate it'll be done in about 3 to 4 <coughs> days. You're probably wondering, why am I
3-4 dni? Czemu on tak to mówi? Dla mnie to jest po prostu jedna wielka loteria. Jeżeli chodzi o wychodzenie odcinków, to od dawna tutaj nie ma nic, nie możemy brać nic na logikę, ani na jakiś pattern, tak, tego co się dzieje. Po prostu to losowo teraz te odcinki wchodzą, nie?
making yet another video about leaks and theories for the 7 extra scenes in season 25? Haven't we already covered this in 4 to 5 previous videos?
No właśnie.
Well, the thing is, this fake leak has been blowing up online. It
A, patrzcie, jakieś przecieki fałszywe.
claims that Plunger Man was originally in the leak, but got cut. Honestly, the image itself looks like something a 10-year-old threw
Ej, może też być tak, że nawet to jako teorię potraktować, że tam na tym w tym laboratorium jest właśnie Plunger i próbują go przywrócić do życia, nie? I pewnie będzie tak, że on się sam włączy. Albo sekretny agent go włączy, nie?
together in Photoshop, and there's no official confirmation.
No to raczej nie jest potwierdzone, raczej bym to jako teorię traktował.
So, I can say with 99% confidence that it's just a prank. That said, the idea that Plunger Man survived and might even show up in one of the season 25 scenes isn't as crazy as it sounds.
Czas za prank, bro.
In fact, we've got plenty of indirect evidence to support it.
To znaczy to, że on raczej bym... To znaczy tak. To, żeby w podsumowaniu sezonu może pojawić się Plunger w retrospekcjach, natomiast to, że może jakoś delikatnie gdzieś tam będzie pokazane zaszyta informacja, że on powróci. Zresztą Boom, jak robił trailer do skina Plungera Fortnite, to tam dał nam do zrozumienia, że on powróci, ale jeszcze nie teraz. Więc obstawiam, że w podsumowaniu sezonu raczej nie będzie tak to pokazane otwarcie, nie? Raczej obstawiam, że on potem powróci. Jest to kultowa postać, wiele osób chce, żeby ona powróciła, nie?
And no, I'm not just talking that Fortnite trailer hint where the secret agent dropped a subtle clue.
O, tu właśnie o tym mówi. Słuchajcie, ja tego nie oglądałem, żeby nie było, nie? To oglądam teraz razem z wami, nie?
We actually found stronger proof in the latest spoilers. I hope you guys still have enough energy left after the holidays to hit the like button and watch this video. I bet
Fajne są te sceny, no. Też tak powiem. Mam nadzieję, że macie dużo siły po tych wakacjach, świętach, słuchajcie, i tak dalej. Więc kliknijcie teraz, jak macie tę siłę, na lajka.
a lot of us are feeling just like G-Toilet in this shot right now. So get comfy, grab some leftover snacks, and let's dive in.
Po Sylwestrze, tak jak G-Man <laughs> wyglądacie.
Let's talk about the latest spoilers. In my last video, I suggested that a failed experiment might have taken place based on the fact that several key characters were gathered and there was a red
No może to być nieudany eksperyment. Chociaż bardziej o tę scenę, pamiętacie co ja jak to interpretowałem, że oni po prostu zobaczą, jak w Skibidi wpakują się do bazy kamer.
monitor in the scene. But after digging deeper, I figured out
I to jest chyba scena po tym, jak ona wróciła jakby z walki z... No właśnie. Czy to jest scena, jak ona wróciła z walki z G-Manem? Tam Tytani walczyli? Czy to jest scena, jak ona wróciła walki z Astro? Z walki Astro?
something more specific. First, this spoiler takes place between episodes 75 and 76. We can tell because Camera Woman is still wearing her gray blouse.
Aha, 76. A, okej, dobra. Czyli tu już mamy odpowiedź. Czyli to jest przed walką z Astro. To jest po tym, jak ona wróciła z tymi ludźmi pewnie. Jak tam Tytani z G-Manem walczyli.
She hasn't switched to her new outfit from episode 77 yet.
No.
Plus, there's a repairman nearby.
Czyli to jest przed upgrade'ami kamer, więc to pewnie będzie się odnosić do upgrade'ów. Tylko że oni tu są jakby zawiedzeni, więc mi się wydaje, że w tym pomieszczeniu jest plunger.
The same one who was in the scene where the TV...
Albo ludzie, bo to po tej scenie tu widać po tym przecieku, że oni są jakby zrozpaczeni, nie? No wiecie, no on chyba, no nie wiadomo czy, no <laughs> no może, nie?
First, this spoiler takes place between episodes 75 and episode 77 yet.
To już wiemy, nie?
Plus, there's a repairman nearby. The same one who was in the scene where the TV was thrown at TV Man.
Mhm.
Behind him, there's a sign that says main power. At first, I thought it meant main strength, but given the context, a better translation is main power source.
Main power, no.
There's also a monitor and electrical equipment
No to źródło główne mocy chyba tej energii, nie? Niebieskiej.
visible in another spoiler. A key detail is the corner covered with fabric, which looks like it could be an operating table. We've already seen an operating lamp in another spoiler, which would logically be positioned above this table.
No. Stół operacyjny.
The presence of the repair man and a doctor, who was shown in the spoiler with the operating lamp, supports this idea.
Robo-fingering.
Another important detail is the cable connected to the back of Camera Woman's camera. We've seen it before, but this time it's glowing with energy. Judging by the detective's position relative to Camera Woman, they're now walking in reverse order, with the detective farther back than in the earlier spoiler.
Mhm.
In the second spoiler, we see a fully blue cable, meaning it's powered up for some specific purpose. We've seen something similar in this season's short when Lucky's memory was accessed to pull out a recording of the secret agent.
Podłączyli, nie? Do tego laptopa.
Interestingly, Camera Woman's right arm isn't visible in either spoiler. In the new one, her arm is bent forward at the elbow, as if she's holding something. In earlier spoilers, we saw a cameraman device that the detective handed to the TV scientist. The detective didn't have it, as shown
No czyli to się dzieje na pewno przed Astro, znaczy no przed wbiciem, no przed walką z Astro, nie?
in the spoiler, so most likely Camera Woman uploaded her recordings, including footage of Dave, who appeared in a recent spoiler, and passed it to the detective to aid in his investigation.
Ty, no to jeżeli oni dopiero teraz robią te wszystkie, sprawdzają archiwalne rzeczy, to to głupota, oni to powinni już dawno robić, nie? Dziwne, dziwne, jakby ona miała teraz wygrywać te... Chyba że oni będą jakby sprawdzać nagrania nie z jej przeszłości, tylko te, które się wydarzyły jakiś czas temu, nie?
Also, the monitor is glowing red now, which suggests the patient being monitored is unstable. And let's be real, it's none other
Albo już z sytuacji, wiecie, że nie udało się uratować.
than Plunger Man. Boom has already told Steak that we'd see Plunger Man again, and Fortnite even brought him back to life. There couldn't be a better moment for his return than this one. But how could Plunger Man survive after the secret agent tried to take him out? Most likely the damage was critical, and now he's in a coma, with doctors
Słuchajcie, Plunger nie zginął od tego. Ja już to wam pamiętacie, ja już to robiłem dawno. Nie wiem, czy oni tego nie zauważyli, ale może on to powie. Ale słuchajcie, to było widać, ja już jak robiłem analizę już dawno, jak pojawił się ten motyw, że Plunger ginie. Jak sobie porównacie, w jaki sposób kamery, jakby, które są naprawdę zniszczone, jak obraz wygląda na nagraniu, a z Plungerem, to u Plungera widać to, że on został wyłączony. On nie został zniszczony pod wpływem wyniku jego uszkodzeń, tylko to widać, jak ten sekretny agent go wyłącza po prostu. Nie? No to czekajcie. No właśnie, tu jest ta pokazane, nie? On nagle, wiecie, gada sobie, jest transmission error i zobaczcie, jest recording error. Więc to jest ważne w tym wszystkim. Mianowicie, że tutaj nie ma przesyłu na żywo, transmission error i jest nagrywanie, błąd nagrywania, czyli jakby Plunger tego nie nagrywa, co się wydarzy. Więc to jest, pamiętajcie, że to jest ciekawe. Jeżeli nie ma tych dwóch rzeczy, To znaczy, ja to gdzieś mówiłem wam, słuchajcie. Wydaje mi się, że też agent mógł popełnić błąd, czasem zapomnieć tego. Gdzieś to było, słuchajcie. Coś kojarzę, że podczas tego, jak był agent, czy coś się działo, był tylko transmission error, a nie było recording error, co oznacza, że jak się ktoś dostanie do kamery i weźmie to nagranie, to będzie widać tam chyba, to było gdzieś, kurde, już nie mogę sobie przypomnieć, wiecie? No ale tutaj jakby on został przeniesiony z powrotem i teraz dopiero jakby zaczyna się niszczyć. Wiecie, to sekretny agent to wszystko zrobił. Dobra, wracajmy do tego.
And repairmen fighting to save him. What's the detective doing in the operating room? We already know he's investigating the secret agent, and Plunger Man was involved in the operation to eliminate the scientist. The detective needs his recordings, but because of Plunger Man's condition, accessing
Ty, no a głośnik czasem... A nie, bo głośnik Dark Speakerman szybko padł wcześniej, ale... <clears throat> Czy nagranie dźwiękowe... Czy głośniki nie mają czasem też nagrań dźwiękowych, nie? Bo mogliby wziąć nagrania od Dark Speakermana, jak tam ten sekretny agent gadał z naukowcem.
them directly isn't possible. That's why Camera Woman stepped in to help. Her recording likely captured the secret agent taking out Plunger Man with that distinctive green energy burst. If the detective sees this footage, the secret agent's attempts to pose as an ally to the cameramen will fall apart. Yesterday, I kind of glossed over this spoiler because it seemed secondary, and I even mixed up the Obliterator with the Interceptor in the script.
Aha, to jest ten pop. Mhm.
My bad. Let's fix that. This spoiler most likely belongs to episode 75. You can tell by the cloudy gray sky and rain which we saw in that episode.
Okej, no rzeczywiście.
It's hard to pinpoint the exact location of this scene since
Zaczęło lać, nie? Ty, pamiętajcie, bo jak ten przeciek porównacie sobie z tym, co widzieliśmy ostatnio, z tym sekretnym agentem w czapce Mikołaja, co robiłem ostatnio jakby, to patrzcie, tu też zaczyna lać. Ty. Zobaczcie, tu też pada deszcz. Może to jakoś jest połączone. Chociaż nie wiem, to pewnie jest trollowy przeciek, nie? No bo on ma czapkę Mikołaja. Chociaż może to zmienić i rzeczywiście scena będzie taka sama, ale czapki nie będzie, nie? Bo tu też pada, nie? I to... To by było tak, jakby była kontynuacja tego, nie? Tu też się ściemnia.
it doesn't share obvious features with the episode. There's no bridge, for example. But judging by Astro's gaze directed at the operator, the lighting, and one of his weapons, it's clear that the enemy has spotted
Ty, to jest ten sam, który chyba Tytan Kamera z nim walczył, pamiętacie? To jest chyba ten sam Astro, tylko że on wtedy miał rakiety.
the And is preparing to attack.
No i mi się też miał te takie światła.
Also, the fire raging below hints that Astro already hit this location earlier. This confirms that the operator has entered an area where the enemy is actively engaged in combat. In that case, they're probably searching for survivors to finish off, which explains the floodlights in such gloomy weather. But this scene must have some story significance, machinery and resources. This could be where G from the next spoiler got his upgrade. If that's the case, he might
Ciekawe, no jakby to była lokacja, gdzie... No możliwe, że to jest ta miejsce, gdzie G-Man... Widzieliśmy G-Mana.
have either saved the operator personally or sent his G-Squad to take out Astro or distract him. Now let's move on to the spoiler featuring G. Last time I brushed it off as a possible troll leak, so I didn't dig into it much.
No właśnie, on się tu pomylił. To nie był troll leak, to jest po prostu miejsce, gdzie go będą ulepszać, nie?
But let's take a closer look now, just in case it's legit. You can see light coming in from the window on the left. Episode 76 took place at night, and episode 77 was covered in red, so this scene must be after episode 75, early evening, but not quite night yet. G's neck has the same metal collar, yellow tubes, and metal-wrapped cables as his upgrade in episode 77. So a large part of the upgrade is already complete here. However, we don't see the lasers on his temples yet. As for his eye, it's hard to say. Maybe it was transplanted from another large Skibidi toilet. Unfortunately, there aren't many more details in this spoiler, so let's move on to the next and final one. This one shows a burning chair, a sky approaching night, and several observatories surrounded by trees.
Krzesło, nie?
This suggests the location is far from cities and might have been used as a base or temporary shelter by humans, agents,
Mi się wydaje, że to jest ta lokacja, gdzie się pierwszy raz pojawiła ta kobieta Astro.
or Skibidi toilets. But since it's on fire, Astro has clearly reached this place too. The chair is sitting on top of a crushed container. Maybe the Skibidis used it to transport parts for G's upgrade or rescued cameramen to their base, but not everyone made it. Looking at the sky again, it seems like this scene also comes after episode
No albo to jest to miejsce, gdzie uciekała ta Astro, ta mutantka Skibidi z tą bronią. Bo on tam też był kontener, nie?
75. However, the sky's appearance could just be due to a different location, time zones and all that. We've already seen something similar in the broadcasts Titan TV Man was watching in episode 77. Oh, before I forget, I've got some exciting news. Our game Toilet Run just dropped a holiday update
Ty, musimy sprawdzić to jakiś przegląd gier o Skibidi Toilet zrobić.
featuring Skibidi Santa Claus.
Santa.
In it, you'll have to dodge the presents he throws at you, and if you beat
Ciekawe, nie? Tylko że to jest taki runner. No może ktoś lubi tego typu gry, nie?